Okej.
Okej, moje maślanki, jestem tutaj po to, żeby was po posmarować masłem roślinnym i zjeść, kurde, czekoladową mazią, kurwa.
I co jeszcze ciekawego?
No, nie ma pomysłu.
Bullet, daj numer do dealera.
To już wiek, a nie dealer. <laughs>
To wiesz, człowiek patrzy.
O kurwa!
Nie?
Ej, co się dzieje? Ja cię pierdolę, ale żem się wystraszył.
Co?
Czerwony jestem. Ja pierdzielę, no.
Mhm.
Tak to ja się nie bawię, ej, człowieczku. Lol, zaskoczył mnie z tyłu, kurde, dupek. Kurde, dwa naboje już trzeba zmarnować, ja pierdzielę.
No proszę.
A czego nie?
Maksamo.
O nie!
Jest.
Teraz?
O tak.
Jak już wymieniłem dwie bronie. No dobra, ale z mesmeryzatora to się niedługo pobawię. Ach, kurde, co oni mnie tak dziwnie blokują? Ech, no nie, dwa naboje trzeba trafić i tyle. No, banie dostał i jeszcze mnie bił. Jeszcze biegnie za mną, no co za uparciuch. Dobra, a jak schodzi z tego? Ze snajpy? O, pięknie schodzi. Dobra, przyspieszamy rundę. Ech, dupki.
Ziomix, bajka dzieciństwa.
Hmm. Co? O Jezu, a ja nie wiem.
No, co oglądałeś w dzieciństwie?
Co ja oglądałem w dzieciństwie? Czekaj. W dzieciństwie to ja oglądałem W jedenaście, to na pewno.
Co oglądałeś?
W jedenaście.
O Boże, jak to?
No normalnie.
Znaczy ja W jedenaście oglądałem po szkole.
No, a potem jak zacząłem bajki oglądać, no to były takie... Czekaj, co tam było? Zaraz jakiś tytuł przypomnę, to ci machnę.
Dobra.
O, Kodli Oko było.
No ale, a bajki?
Huntik był. Yy, Żółwie Ninja były.
No okej.
No i to chyba tyle.
Ja Generał Daimos, kurde.
Że jak?
E, Generał Daimos.
Jeszcze raz, głośniej, głośniej.
Generał Daimos.
O kurwa, nie wiem, nie, nie, nie znam tego.
No to na Polonii jeden leciało, kurde. Coś do Transformersa podobno, kurde.
A kto e, pamięta taki serial Motomyszy?
E, co tam było? Ja pamiętam, bo to myszy z Marsa.
No.
Dokładnie. No. E, co tam? Tsubasę oglądałem. E, Gigi Sullivan.
Jeszcze raz powtórz, bo strzelam i wiesz, mało słyszę.
E, Gigi Sullivan.
Wiesz co, coś mi się kojarzy. O czym to było?
E, o, o takim małym, kurde, koszykarzu, kurde.
O kim?
To, o takim małym koszykarzu, co się z takiej Ani, kurwa, bujał, kurde.
Hmm. Znaczy Sullivan mi coś mówi, ale chyba nie kojarzę.
Później całego Gigi, kurde.
Dexter, kuźwa.
Bardzo fajna. No.
De- Dexter i ten, Misty.
Yy, Tsubasę, Kapitana Hołka, czyli yy, też tam było. Piłkę w grze oglądałem o piłce nożnej.
Dobra.
Bajka.
Nie znam.
No, piłka w grze. Czyli jak tak to było.
Żwirek i Muchomorek. <laughs>
No.
To jest tak stara bajka, że mój tata ją nawet pamięta. Bo że jak ten, że jak...
No, no.
Yy... Ale on w sensie nie był mały, już był dorosły, ale pojawiły się telewizory, kurde, w latach osiemdziesiątych dopiero, bo to Polska.
Hmm?
Yy, no to właśnie leciał Żwirek i Muchomorek na jedynce. Wtedy chyba było dwa czy trzy programy.
Mm.
Pan Kleks.
No. No tak, Keksa pamiętam. Opowieści pana Keksa jakoś tak.
No. Yy, ten. Kurde. Taki kocur, ja pamiętam. Czarny i ko... O, kot, kot Filemon. O.
No, no.
Pamiętam. To było takie...
Siedem życzeń.
Takie, wiesz, jak... Normalnie bym tego już nie obejrzał, nie? Nawet jakbym miał dzisiaj osiem lat, ale... Ale jest taka, kurde, nostalgia, że przypisujesz sobie...
No.
Widzisz coś lepiej, jakie, jakie to było. A w rzeczywistości, no to było takie... No... Taka bajka dla najmłodszych.
A, że były dwa kotki tam ogólnie, co nie?
No, ten czarny i taki brązowo-biały.
I, i no ten taki kurde młody, to tak co
No to Filemon właśnie, a ten czarny to nie pamiętam.
No. Z tą bajką jest mem związany.
Jaki?
Zaczynasz być dorosły, kiedy utożsamiasz się z Bonifacym.
O, i Bonifacy! No właśnie.
No.
No. Filemon i Bonifacy. No, coś w tym jest, ci powiem, kurde. Dobra, na razie D S R-ka sobie radzi dobrze, także jej nie będę zmieniał. Jedyna broń, która ściąga na hita jeszcze. To trzeba dobrze trafić. Ups, trzeba trafić. No nic, poczekam jeszcze na falę. Tu mam mało tych zombie. O, pięknie ich zjechało. We trzech. Dobra, je, jeżeli tam macie spokój, no u mnie w sumie już wychodzą, ale przez chwilkę miałem spokój. Jak będzie u was spokój, no to mówcie, a ja sobie muszę wylosować coś za mesmeryzatora.
No ja tam jeszcze mam. To sobie muszę też zalosować ogólnie.
Jakie jeszcze? Mówcie.
Kurde, mi, mi się podobało, były bajki Disneya.
No, Mała Syrenka, Gumisie, Smerfy.
No, no Kaczor Donald i tak dalej. Goofy.
No tak, w sumie oni też już są nie młodzi. Hmm.
Mm.
Dobra, ja słyszę, że jest spokój, idę losować.
No, u mnie są jeszcze.
Ziomix, a ty jak? Kurde, to było.
Co?
Jakie jeszcze pamiętasz bajki?
No to, to co ci mówiłem. Ja dużo telewizji nie oglądałem.
O, R P D, pięknie. O to mi chodziło. O, dobra. Ale nie będę się pieprzył, od razu ulepszę.
Ja Batmana oglądałem serial animowany.
O! Batman był zajebisty. No i Spider-Man, Spider-Man też.
Nie, że ten...
Ale Batmana to ja bardzo lubiłem. Batman ten kurde z lat dziewięćdziesiątych. To naprawdę zajebisty był.
No, no.
Przecież mój starszy brat kurde oglądał to mając, nie wiem, chyba dziewiętnaście czy osiemnaście lat.
Mm.
Pamiętam, że była taka jeszcze nowsza wersja, dużo tak, tak później. Dużo nowsza wersja młodego Batman.
Mm.
Młody Batman tak się nazywała ta bajka, serial.
Mm. A wiesz, że wypuszczają, że są pełnometrażowe filmy tego Batmana?
Że jak?
Są pełnometrażowe filmy tego Batmana.
Jak wypuszczają?
Tej...
To wypuszcza.
No, no są, można obejrzeć, na, na C D A sobie zobacz.
Aha.
Są animowane, pełnometrażowe.
Aha.
No. Jest kurwa skrzynia biegów.
To ja tak y, chciałbym kiedyś się wrócić do Pokemonów. I obejrzeć y, dwa sezony, bo w sumie dwa sezony pamiętam tak. Tak dobrze, bo potem to już taki troszkę tasiemiec było, nowe Pokemony to ja już tak nie pamiętam. Ja oglądałem jeszcze do tej wersji, ale to już nie wszystkie odcinki. Jak był taki, y, taki Pokemon zamiast Bulbazaura była taka wersja y, żeńska Bulbazaura z takim liściem na głowie.
Mm. A ja e, pamiętam, oglądałem ten e, Księgę Dżungli, taki serial był.
No Księga Dżungli to ja ogólnie czytałem i znałem,
Też bardzo fajnie zrobiony. Ale serial, kurde, wiesz, animowany.
ale serialu nie oglądałem. W sumie to jeszcze w niedzielę rano leciał Tarzan na jedynce.
Ani, animowany.
Yy, też serial. Animowany.
Pamiętam.
Zajebisty.
A, animowany, a ja filmowego chyba oglądałem.
Filmowego też zajebisty. Byłem w kinach, jak byłem młody, kurwa, w dziewięćdziesiątym dziewiątym.
A, ale serial był u Tarzana. Chyba.
No to mówię, to i to.
Albo kogoś nie.
Była wersja kinowa i serialowa. Prawie identyczna. Dobra, dobra, można zabić, chyba że losujecie. Czyli macie ok. Jakie masz broń? No, to jest dobra broń.
Do, do, do tego nie mam nic.
I druga?
Nie to kurwa ze ściany.
Aha. No to ja mam dobre broń, ci powiem.
Nie, bez jaj mi się nie opłaca, kurwa, spać.
Tu która jest godzina?
To nie późna. Nie, po pierwsze może będzie.
Daj se wolne, chłopie. <laughs> E, mam max ammo.
O to chodzi, że ja już nie mam wolnych. Ja mam jeden dzień bezpłatny, kurde, rozumiesz?
U.
Nie musiała zabrać. A tylko nie wiem, jechałem.
O! Kto mi powie, co to jest? Znane jeszcze do dziś. Tu, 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 tu.
Tabaluga.
No. To pamiętam, oglądałem. I tu już wtedy miałem chyba, no nie wiem, z dziesięć jedenaście lat. Coś takiego. Ta baluga była zajebista. Pamiętam, że to była chyba, no jedna już z ostatnich bajek w moim dzieciństwie, bo już się robiłem za stary na bajki, także...
No, Jakubie, zrób mi loda i te sprawy.
No, dokładnie.
Pomysłowy drogo... Ten, to, ten, no. E, Dobromin.
To było coś takiego. Nie, nie, zacy-, nie zacytuję dokładnie, ale to było tak. Jakubie? Zrób mi loda! O, <laughs> o, tak, wasza arktyczność. <laughs> No, fajna jest ta muzyczka, podoba mi się. Mm, a tam? LOL! Nie wiem, czy ja dobrze widziałem, ale wydaje mi się, że to też był War Machine. I tam też War Machine. Ale zweryfikuję na wideo później. Która tu runda? trzydziesta trzecia, okej. Dobra, wybijamy szmatki. O, ci chuj. O, już tak nie lecą. Dobra, bierzemy kabuma.
Yy, Pat i Kot jeszcze był. O, zajebiste to było też. Lubiłem. Pat i Kot, Kot i Pat. Razem wciąż przyjaciele od lat.
Hmm.
<laughs> I tam sobie tym, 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 tym.
O, a Reksio?
Aleksio, co to jest?
No, o piesku. Reksio.
Nie kojarzę.
No, Reksio. Hał, hał.
O, był jeszcze Bob Budowniczy. Zawsze da radę!
Boż!
Bob Budowniczy.
Hmm.
Nie jest sam. Piach, żwir i cement.
O, listonosz, listonosz ten.
Ej, kurwa!
Paka.
Boże, tak się zaśpiewałem, że ten piach, żwir i cement nie straszny nam. <laughs> Boba rodziny śmieją się tam. I dalej, Bob Budowniczy. No, śmianie było, pamiętam. Ojej, prawie cały magazyn już trzeba wpierdzielić.
Oj, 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 oj. Chciałem być bohaterem i przez środek przejść, kurde.
No i najszła cisza.
No każdy się skupia na własnej kupie, kurde. No.
Kurde, coraz ciężej jest ściągać te fale już. Taką jedną pełną. Już muszę to tak rozdrabniać. Ale patrz, ej! Ziomix, Bullet ma dalej dwadzieścia powaleń.
Mm. To chyba dobrze.
Niesłychane. Tak się rozgrzał nam chłopak, że już ciśnie i to nieźle.
Nie, nie, bo dobrą miejscówkę mi daliście, bo kurde mam i Jaggera i ten. Pakapancha i na górze w razie czego kurde mam spluwę, co nie? Żeby mi zabrakło tego, nie? No.
No, znaczy nie, no ogólnie we trójkę da się, gorzej jest we czwórkę, bo, bo każdy ma swoją część mapy i i jest ogólnie...
No nie, we czwórkę można, we dwóch na środku.
W sumie, wiesz co, no nie grałem, to ci nie powiem, ale skoro mówisz, że się tak da, to...
Wiem, jaka już ta bajka. Król Maciuś. Król Maciuś, och. Król Maciuś, ach. <laughs> I tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Pamiętam rytm, ale nie pamiętam słów.
Oj, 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 ale fakt. Wycofałem się i udało się. Egzekutor już nie daje rady za bardzo. Ale nas puszczają.
Uuu.
Oj, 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 oj. Ale kurde, normalnie... Kurde, Ronaldinho zrobiłem, kurde.
Nie no, powiem ci, że lepiej mi się ściąga falę z tego D S R-a. Naprawdę. osiem naboi i mam ściągniętą falę. Znaczy jeden magazyn, no. A tutaj, no to wiesz, muszę praktycznie cały magazyn, kurde, ze stu dwudziestu pięciu naboi. Ło! To było złe. Poprawka. Okidoki.
Kurwa, niewyspany cały tydzień będę, ja pierdolę.
Diego mi pisze tak samo.
Do mnie też pisał.
Tak, wiem, Diego. Wiem o tym. Bo chciał z Unity ze mną koopa zrobić. No i ja mu powiedziałem, że czego nie. Bo w sumie i tak próbowałem kiedyś z takim youtuberem, ale, ale nie mogliśmy się połączyć i dupa.
Abym tego Far Cry'a multiplayer z Royem bym miał, kurde. Tylko kurwa nie mogliśmy się połączyć, kurde, na Ukrainie. Wiesz? Pamiętam. Dawno temu.
Oh shit! No i padłem.
Idę.
Boże, nawet nie wiem kurwa kiedy.
O kurwa. O cholera, nic nie ma.
Jak coś, to ja tu szybko ten tego.
Szybko, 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 szybko.
Ale głupi... Ale to było głupie, po schodach kurwa wlazłem. Na dół. Oj.
Rzucimy jeszcze jednego. O nie! Ej, ty, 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 dziadu! Wypierdzielaj mi stąd. Jeszcze jednego. Kurde mać, wszystkie poszły małpy.
O cholera.
No, pito.
Kur...
Dobra, jest. Dreszczyk emocji musi być, nie? Bo by było za łatwo.
Oj, fuck.
O shit. Dasz radę, Ziomix?
Mhm.
No dobra. Ja to będę dobijał.
Ej, paznokieć mi się ułamał. Kurwa.
Ale zablokowałem się u Bulleta.
Bo się paznokieć ułamał, kurde.
O kurwa.
A trzeba było spierdalać, a nie paznokieć się łamał.
Dobra. Dobra, dam radę. Tylko muszą przyjść do mnie wszystkie. O Boże, idzie. Stado.
Ta do pijaków.
Dobra, myślę, że już można iść. Nie wiem, czy nie zwlekałem za długo nawet. O nie, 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 nie. Ja pierdyle. O kurwa. O kurwa. To nic, to tutaj będziemy falować.
Czemu ty grasz na lunecie?
E, bo nie było kiedy nawet zmienić. Kurwa mać. Ale chujowo się z tym czuję, sorry chłopaki.
To spoko.
Patrz, jak oni mnie sięgają, lol.
No co, stary, co ty w ogóle teraz próbowałeś zrobić?
Mm, to było już ostatki były. Tu, tu was zrespię, bo ten. Bo tu będzie Jagger. Semteksy, gdzie są semteksy? Ty, właśnie. O, to się pozbędę tego lunety. Ech. Dobra.
Już szybciej biegam. Proszę bardzo, chłopaki.
Cholera mać.
Semteksy, gdzie są semteksy?
W ciężarówce.
Aha. Kurde, no proszę was. A, tutaj, no tak.